To tu.
Mam cię.
Uff, było blisko. E, dzięki, Thorze.
Nie mogliśmy stracić matki.
Loki, wspaniale. Stoimy u progu wielkich rzeczy. Dokonaliśmy tego razem.
Nie ma za co.
Przepraszam. Jesteście tu, bo...
Jego ojciec zabił Heimdala. Forseti ma dowód, brać go.
Nie. Zostawcie go, zabraniam wam.
Mówiłeś, że już nie będzie rozlewu krwi asów, że liczy się tylko rodzina. Czy to przypadkiem nie ma być zemsta za to, że on tu jest? Wpakował w tarapaty twoją wnuczkę. Zgnębił twojego syna.
To nie Loki zabił Heimdala, lecz jego ojciec. Twoja córka jest duża i popełnia własne błędy, a twój małżonek znów zagląda do kieliszka na własne życzenie. Możesz iść! Wy dwie do mnie.
Nie widzisz, co się dzieje? On nas w ogóle nie chroni. Magni, Modi, nasi chłopcy. Opowiadaliśmy im bajki przy ognisku. Pamiętasz? Rzeźbiliśmy im drewniane koniki. Zabawy i śmiechy trwały aż do zmierzchu, a oni zasypiali nam w ramionach. Wszechojciec wciągnął ich w swoją grę, tak jak wichura porywa suche liście. I co to dało? Co się stanie z Trynd?
Ty zabijasz mi synów. Sypiasz w ich łóżkach. Nastawiasz ojca przeciwko mnie i córkę.
N- naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Wiesz co? W końcu mnie olśniło, czego cię nauczę, Jotunie.
Hej, zostaw go!
Oby Sindri się nie mylił. Ferki! Sindri! O, ty to się znasz na uciekaniu.
Atreusie,
Dobrze cię widzieć, chłopcze.
Uciekłem w ostatniej chwili. Chyba spaliłem za sobą mosty. Czekaj. Co tu robiliście?
Sindri powiedział, że w razie kłopotów trafisz tutaj.
O, już myślałem, że zwiedzacie beze mnie.
Nie, chłopcze. Twój ojciec się martwił. Ale skoro już o tym wspominasz...
Mimirze.
Bracie, błagam, w domu czeka tylko tłok i napięcie. Pamiętasz, jak nasza trójka ganiała za przygodami?
Odkładając nieuniknione.
Właśnie!
To nie taki zły pomysł. Chcę wszystkim pokazać maskę, ale to może poczekać.